I szukanie w antyku. Zawsze mówimy o współczesności. Znaczy my sobie rzeczywiście jakby mm, <clears throat> gdzieś tak to nazwaliśmy, że ta wojna trojańska, czyli no nie, nie, nie do końca, czy mówimy tak o, oczywiście o czymś takim, że, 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 że są dwie strony medalu, o tym, że wojna niesie spustoszenie po obu stronach, zawsze są po prostu poszkodowani, zawsze po prostu są ofiary, nie?
On, chcąc i nie chcąc, z żalu nad dziewczyną, ciął ostrzem w gardło, kręty biegnie oddech. Trysnął krwi strumień i chociaż ginęła, jeszcze starała się upaść przystojnie, kryjąc co trzeba kryć przed wzrokiem mężczyzn. Oddała ducha pod morderczym ciosem. A nikt z Greków nie został bezczynny. Jedni na zmarłą rzucali rękoma listowie, inni wznosili na stosie Gerwiona sosen, a kto ich nie znosił, takie wyzwiska odnoszących słyszał. Stoisz ty, podły? Nie ofiarujesz nic wielkiemu sercu? Wspaniałej duszy? Tak o twojej córce umarłej mówią.
A tutaj jeżeli chodzi o zemstę kobiet, czy jakiś taką, taki rodzaj zemsty, Hekabe, że jest to nowatorskie i ciekawe. Mhm. Mhm. Mm. Że ta ofiara jednak yy, bierze sprawy w swoje ręce.
Koniec końców jednak opowieść o tej postaci jest taka, że zostaje w końcu, <laughs> nazwijmy to, aniołem zemsty jednak mimo wszystko. Myślę, że starałam się ją też wyposażyć w takie bardzo ludzkie cechy, to znaczy pewien, pewnego rodzaju mściwość, pewnego rodzaju niezgodę jednak w pewnym momencie na, na to, co się dzieje, na to, jak jej losami kierują bogowie, bunt, który tam jest, e, pogardę, którą ona ma dla wrogów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Właściwie ta nasza praca szła głównie w tym kierunku, żeby to e, ściągnąć z piedestału tego wyłącznie, tylko i wyłącznie cierpienia.
A teraz mówisz, że być tu nie chciałaś. A ile razy cię o to prosiłam, córeczko, wyjedź, mój syn wstąpi w inne śluby, ciebie na greckie okręty poślę ukradki. Winnaś w pokorze, w strzępach szat podartych, drżąca ze strachu, z ogoloną głową wystąpić tutaj, skromna, niebezczelna. Bo jesteś winna wszystkich naszych cierpień.
Jak to Kassandra. Ja wiem więcej, nikt mnie nie słucha, nikt tego nie chce. Jestem cały czas, a ludzie o mnie zapominają na scenie, żeby tak to jest wymyślone. Troszkę jestem jakby tutaj muzykiem, chociaż muzykiem nie jestem. Gdzieś ten świat, te wróżby Kassandry są mroczne, gdzieś jak te dźwięki. I one się przewijają przez ten świat, czy jakoś tam budują atmosferę tego świata.
Bardzo ciekawie jest to zestawione, dlatego że ta Helena jest mimo wszystko w, w tym ujęciu Trojanek Jana Klaty dwoista, zresztą tak jak było w historii zapisane i, i w dramatach Eurypidesa, bo Trojanki na, na Trojanki składają się co najmniej trzy dramaty, jeżeli się nie mylę, Eurypidesa, w tym jeden satyryczny Helena. I ta nasza Helena jest taka dwoista, bo w, w pierwszym wyrazie jest, no jest chyba ofiarą jednak tego wszystkiego i odbywa się nad nią sąd. A później jest ta Helena, która jak gdyby gdzieś, gdzieś była ukryta, czy też okryta, jak ona sama to mówi, w powiewach eteru i jest zupełnie inna i odkrywamy, jak gdyby tak naprawdę właściwie w epilogu dokonuje się pewnego rodzaju analiza właśnie przeprowadzona w monologu przez Helenę, właściwie czym była ta wojna trojańska i o co walczą ci wszyscy Grecy. Bo obrzydliwie zawisnąć na stryczku, o jaką głębię nieszczęść osiągnęłam. Inne kobiety są dzięki urodzie szczęśliwe, dla mnie ona była zgubą. Nieszczęsna Trojo, giniesz za to, co się nie stało. Cierpisz smutki, a ja, którą w darze dała Afrodyta, zrodziłam morze krwi, męki, cierpienia. Matki straciły synów.